Jak zacząć zarabiać na webappie, tworząc nowe konto i nie mając żadnych zasobów? Na początku pokazuje nam się wybór narodowości, z których dostaniemy paczkę zawodników. Polecam brać Brazylię, ewentualnie można Francję, ale załóżmy, że bierzemy Brazylię, aby było łatwiej robić nam S B C-ki. No i dostajemy jakiś tam sobie zawodników. Niewielkie, szczerze mówiąc, ma to znaczenie, kto tutaj jest, gdyż grywalnymi zawodnikami oni raczej nie są. Najważniejsza rzecz. Yy, musimy wziąć yy, stroje na początku, które są yy, złotymi, rzadkimi strojami, bo zaraz będziemy je quicksellować, więc nie bierzcie żadnych sobie tutaj, nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem, który jest yy, zwykły, który jest yy, rzadki, pewności nie ma co do wszystkich, no raczej Spursy są rzadkie i P S G będzie rzadkie. No nie ma żadnego znaczenia, co my weźmiemy. Herb. Hmm. No Argentyna raczej będzie rzadką, złotą. No i pierwsze co, wchodzimy w stadion i klub, tak? I sobie zmieniamy, bo teraz mamy je ustawione jako aktywne, więc nie będziemy mogli ich sprzedać, więc ustawiamy jako aktywne. Strój podstawowy, strój wyjazdowy. Już chyba tak zrobimy. Herb, wybierzemy też jakiś brązowy, abyśmy mogli je sprzedać. Mamy, wchodzimy w stadion, wszystko i szukaj. No i teraz widzimy, możemy sprzedać je za czterysta osiemdziesiąt pięć coinsów. Jedne. Moglibyśmy je wystawiać na, list, na licytację, ale jako że dzisiaj wystartował web app, no to raczej nikt nam tego nie kupi, więc nie ma co tutaj pajacować i czekać nie wiadomo na co. No i posiadając już pierwsze coinsy na koncie, w granicach tysiąca monet, yy, proponuję, no jako że na razie liczba kart na rynku jest dosyć niewielka, yy, więc nie spodziewajcie się nie wiadomo jakich zysków na karcie, nawet pięćdziesiąt coinsów na początku jest dobre, czy sto. Yy, polecam, yy, najłatwiej chyba będzie snajpić, no bo można jeszcze też licytować karty. Załóżmy, zacznijmy od menadżerów. Dwie takie najpopularniejsze narodowości to jest Brazylia właśnie i Francja, dlatego też tak polecałem Wam wybierać te narodowości też jako, też jako piłkarzy do S B C-ków. Menadżerowie są po prostu bardziej jako już będą potrzebni podczas grania. No nie, szczerze mówiąc nie jest istotne po co, ważne, że ten sposób działa. Najpierw sprawdza, żeby sprawdzić, ile karta jest jakaś warta. Na razie nie bawmy się w jakieś poziomy, czy srebrny, czy brązowy, obojętnie jaki. Będą to raczej brązowy na początku.
Żeby sprawdzić, ile chodzi Brazylijczyk menadżer, sprawdzamy sobie, wszystko jest wyczyszczone, każdy filtr i ustawiamy sobie na przykład na pięćset coinsów, czy są jacyś, jest ich dużo, więc sprawdzamy niżej, czterysta pięćdziesiąt też widziałem, czterysta czy są jakieś, nie ma żadnego za czterysta, za czterysta pięćdziesiąt. Widzimy, że, że za czterysta pięćdziesiąt są najtańsze. Tylko jedna istotna rzecz, tutaj rynek zmie-, ceny na rynku zmieniają się dosyć dynamicznie, szczególnie na początku gry, więc yy, tym bardziej, że mamy do, tylko tysiąc coinsów, więc nie możemy sobie pozwolić na to, żeby wy-, załóżmy wystawić teraz, y, kartę, która nam się nie sprzeda. Y, na początku zaznaczę, że za każdym razem wystawiamy na godzinę, y, każdą kartę, nie na tam sześć godzin czy dwanaście. Y, więc sprawdzamy jeszcze, czy za czterysta jakaś jest. I jeszcze jedna istotna rzecz, jeśli chodzi o snajpienie kart. Y, jeżeli ja będę robił tak, jak teraz, że nic nie zmieniam, jest ustawiona maksymalna cena kup teraz czterysta i będę za każdym razem szukał, to to mi się najprawdopodobniej w ogóle nie odświeża, więc mi się tu nie będą pojawiać karty i trzeba coś tutaj zawsze zmienić. Na przykład minimalna licytacja ustawiamy na sto pięćdziesiąt i widzimy, że, znaczy no nie widzimy akurat, ale możecie mi uwierzyć, że się teraz odświeżyło i jeżeli by jakaś była karta do kupienia za te czterysta coinsów w tym momencie, to by się pojawiła. I później możemy zmienić na minimalną cenę kup teraz dwieście. I znowu. I później wracamy tutaj na zero i tak w kółko lecimy, aż jakaś nam się pojawi. I z logicznego punktu widzenia też nie polecam na przykład tutaj tej minimalnej ceny licytacji w, te, w takim wypadku dawać więcej, że dwieście, nawet jeżeli tutaj by nie było nic, dwieście czy dwieście pięćdziesiąt i w tę stronę lepiej nie lecieć, gdyż jeżeli ktoś wystawi kartę na przykład na, na kup teraz za czterysta, to minimalną cenę licytacji może dać sto pięćdziesiąt i wtedy nam się ta karta nie pokaże, nie pokaże, bo nasze filtry się po prostu nie zgrywają z tym. Więc y, minimalna cena licytacji, jeśli już, to maksymalną cenę licytacji po prostu dać trzysta pięćdziesiąt, jeżeli jest czterysta. I, za, i wtedy o pię-, o pięćdziesiąt różnicy, bo też nie, nie polecam dawać na przykład dwieście pięćdziesiąt maksymalna cena licytacji, bo ktoś może dać, yy, wystawić kartę w taki sposób, że da trzysta pięćdziesiąt minimalna, minimalna cena licytacji i, y, kup teraz czterysta, więc też by nam się nie pojawiło, bo to jest maksymalna cena, więc musimy dać trzysta pięćdziesiąt. Mam nadzieję, że w ten chaotyczny sposób tłumaczenia w moim wykonaniu jest dosyć zrozumiały. Po prostu po-, polecam minimalną cenę licytacji na sto pięćdziesiąt, maksymalną na dwieście, kup teraz. No bo za sto pięćdziesiąt nawet się nie da, bo nie da się wystawić karty za sto pięćdziesiąt na kup teraz, jeśli chodzi o menadżerów. No tak trochę przedłużyłem, ale chciałem, żeby to było dosyć jasne, bo jest to bardzo istotne. Za każdym razem po prostu coś zmieniać. Teraz nam się akurat nie pojawia.
Dlatego też nie polecam cały czas siedzieć na jednej karcie. Po prostu kilka kliknięć jednej karty, później lecimy na drugą, kilka kliknięć i tak na trzecią, na czwartą, później wracamy i tak dalej, bo to wszystko zależy od szczęścia, kiedy kto co wystawi. I jak już wspomniałem, bardzo szybko ceny się potrafią zmienić, bo, za, bo zaraz ktoś zacznie wystawiać ich za czterysta, później za trzysta pięćdziesiąt i wy wystawiając za czterysta pięćdziesiąt na przykład, wydawałoby się, że wam, tak jak w tej sytuacji, no tutaj wykasowałem akurat, że niby są najtańsze za czterysta pięćdziesiąt, to może by zeszły, ale widzicie, że ona, ta już na przykład jest dwieście, dwadzieścia pięć minut na rynku, więc ona może się w ogóle nie sprzedać i one się skończą i później za czterysta zaczną wystawiać, za trzysta pięćdziesiąt, to jest różnie. Chodzi o to, żeby jak najszybciej po kupnie karty ją sprzedać, żeby mieć nawet te pięćdziesiąt końców zysku, bo i lecimy masowo. Taki sposób jest na początku według mnie najlepszy. Dlatego też y, próbujemy za czterysta wyłapać. O, i właśnie tutaj za dwieście pięćdziesiąt widzicie się udało? Udało, fantastycznie. Za czterysta już tak niechętnie, bo to za czterysta ja będę wystawiał je. Dlatego, żeby właśnie mi zeszły na pewno. Aczkolwiek w tej sytuacji, jeżeli ona za czterysta nie zejdzie, to też nie jest takie powiedziane, ale akurat jak widzicie zeszła. Więc za czterysta ją wystawiamy. Właśnie ją kupiłem, Brazylijczyka za dwieście pięćdziesiąt i wystawiamy za czterysta. Tutaj jeszcze mamy jeszcze francuskę. Yy, jeszcze sobie sprawdzę, tak z ciekawości. Nie ma, dobrze. I lecimy na Francję. Patrzymy, za ile jest. Za trzysta pięćdziesiąt są, są. Za trzysta nawet są wystawiane. Więc patrzymy za dwieście pięćdziesiąt. Nie ma. Czyli za dwieście pięćdziesiąt no niby na pewno nam zejdzie, jeżeli by nikt nie wystawił, ktoś by chciał ją kupić, no to nasza by była po prostu najtaniej. Ale sprawdzamy za te trzysta. No i widzimy, jest kart sporo, ale no ja akurat w tej sytuacji za trzysta ich po prostu będę wystawiał. Tak jak Wam zaraz tu pokażę, tak jak ich wystawiałem wcześniej, o widzicie ile już mi kart zeszło, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć już nawet na bieżąco schodzą. Tutaj jest po prostu jakiś Brazylijczyk, po prostu trafiłem go w paczce, znaczy Brazylijczyk, brązowa karta. <laughs> I widzicie, Francuzów sprzedawałem za trzysta, Brazylijczyków też wcześniej za trzysta chodzili, to za trzysta ich puszczałem. Teraz wystawiłem właśnie go przed chwilą tego za czterysta i właśnie na waszych oczach teraz szedł, tak jak przed chwilą go kupiłem za dwieście pięćdziesiąt. Pamiętajcie, że o pięć procent podatku na każdej karcie od sprzedaży, więc jeżeli ja go sprzedaję za czterysta, no to dwadzieścia końców jest podatkiem. Więc yy, ja tak naprawdę, tak jakbym go sprzedał za trzysta osiemdziesiąt, dałem dwieście pięćdziesiąt, więc sto trzydzieści mam końców na tej karcie zysku, a nie sto pięćdziesiąt, ale sto trzydzieści, uwierzcie mi, że to jest mega dużo, jak na taki po prostu handel na szybko, że tak powiem. Widzicie, jak wszystko za trzysta, tu przypadkowo za dwieście pięćdziesiąt wystawiłem, albo nawet nie przypadkowo, tylko może tyle chodziły.
Ale raczej przypadkowo, bo już starałem się tak po prostu nie, sam siebie nie podcinać. Yy, I widzicie, że to po prostu działa. Udawało mi się czasami za dwieście coinsów kupić. Można też spróbować licytować, zaraz Wam pokażę. Tutaj, jeżeli karty jakieś nie zeszły, ale widzicie, wszystkie tak naprawdę zeszły ci menadżerowie. Nie zeszły mi jakieś farfosle, że się tak wyrażę. Kompletnie do niczego niepotrzebne, ale jeżeli mam je squicksellować za osiemnaście coinsów, no to ja o osiemnaście coinsów nie będę się ośmieszał i wolę poczekać, tak jak widzieliście, tamten jeden jakiś obsraniec za przeproszeniem yy, za dwieście coinsów zszedł. Do niczego niepotrzebny prawdopodobnie. Ktoś chciał S B C K kup-, zrobić. Tak samo tutaj jakieś złote mam, za, to za czterysta puszczę, nie będę ich za dwieście sześćdziesiąt sześć quicksellował, zawsze zdążę to zrobić, jeżeli będę miał na to ochotę. I po prostu co godzinę sobie będę odświeżał te karty. Też yy, warto jakieś kontrakty zawodników, jeden już mi zszedł wcześniej za te dwieście coinsów, zawsze, bo to z Quicksell jest za trzy coinsy. No to nie robimy jaj, nie? Yy, po prostu chodzi o to, żeby masowo tutaj uskuteczniać jak najwięcej, jak najszybciej. Sprawdzimy jeszcze tych Francuzów. Tutaj nie ma za dwieście pięćdziesiąt, za trzysta, są za trzysta. I jedna ważna rzecz, jak postarać się szybciej snajpić te karty, jeżeli by się tu pojawiła jakaś na przykład za dwieście, no to nie tylko my, czy ja w tym wypadku teraz na tym jestem prawdopodobnie, akurat na waszych oczach mi się udało kupić za dwieście pięćdziesiąt tego Brazylijczyka, ale zazwyczaj ktoś siedzi i kto pierwszy, ten lepszy. Dlatego też jeżeli trzysta nie ma, tak, za czterysta go sprzedawałem, więc za czterysta go nie ma, za czterysta pięćdziesiąt są. Tutaj jeżeli naciśniecie kup teraz, po prostu chodzi o to, żeby ten ostatni ruch już nie potwierdzać, czy chcesz na pewno kupić, tylko wtedy potwierdzić możecie enterem. Jest to jakiś tam ułamek sekundy szybciej, ale czasami to robi różnicę. Yy, dlatego, dlatego no, starać się jak najlepiej poprawić ten proces całego kupowania, żeby był jak najszybciej się da. I oczywiście radzę uważać, żeby tam coś wam się nie kliknęło za dużo, bo za dużo, za, za drogo kupicie i tak dalej, a to no, czasami można się zdenerwować. Jak ktoś już jest takim zaawansowanym handlarzem, że robi to długo, to nieraz mu się zdarzyło kupić pewnie kartę wartą, nie wiem, pięćset coinsów za dziesięć tysięcy, bo jakiś misklik poszedł i tak dalej. Idzie się zdenerwować, a na samym początku gry to idzie się bardzo zdenerwować. Dlatego lepiej uważać, co się robi. Dlatego tutaj, jeśli chodzi o menadżerów, to Brazylijczycy czy Francuzi akurat, jak widzicie, najlepiej chodzą. Można też spróbować ich licytować, ale myślę, że będzie to ciężkie. Widzę, że wszystkie są łupnięte karty, więc nie da się nic za bardzo zalicytować. Widzicie, za czterysta pięćdziesiąt, za czterysta są walone karty po dwadzieścia trzydzieści minut do końca. Więc tu nawet nie ma co patrzeć na tę licytację, jeśli już to chodzi to zawodników. Dlatego łatwiej tu jest na pewno je wysnajpić.
Jeszcze raz spróbujemy za czterysta. No akurat się pojawia za czterysta, ale jeżeli one są za czterysta pięćdziesiąt, o tu za trzysta pięćdziesiąt Silver, to by było bardzo miłe, jeżeli bym go kupił, ale niestety się nie udało, bo już go ktoś kupił, bo Silver myślę, że dużo droższy jest, aczkolwiek niekoniecznie aż tak dużo. Aż z ciekawości zobaczę. No właśnie. Mm. tysiąc dwieście. No tysiąc dwieście, w ogóle mało ich na rynku jest. No ale widzieliście, za trzysta pięćdziesiąt końców był, więc <laughs> zarobek, marzenie na początek gry. Po prostu chodzić, szukać i zaraz Francuzi, Brazylijczycy, trochę tak, trochę tak. Nie musicie tutaj na srebrny, bo widzicie, że jak nie ustawimy żadnych list, żadnych kolorów kart, to i tak nam się pojawią, jeżeli ktoś wystawi jak małpa taką kartę. Mm, za trzysta pięćdziesiąt, za trzysta są, ale widzicie, za dwieście jest, to można spróbować. O i tu, tutaj ten Enter nastąpił i właśnie mi się udało ją kupić. I widzicie, że jest za trzysta i ja yy, ją mógłbym po, normalnie to za dwie, chociaż sześć minut dopiero jest na liście za trzysta końców. Więc ona za trzysta powinna wyjść. I kolejne końce lecą, bo ona się raczej sprzeda, chyba że ktoś nagle zacznie wystawiać wiele kart za dwieście pięćdziesiąt z Francji menedżerów, ale nie sądzę. Może jeżeli macie ileś tam kart, na przykład dziesięć, dziesięć kart takich samych, załóżmy Francuzów, menedżerów, to za, załóżmy do dwustu pięćdziesięciu kupujecie, a za trzysta wszystkich wystawiacie. To radzę już siedzieć za te dwieście pięćdziesiąt, żeby wam właśnie nie podcinali tych kart. I żebyście sami, o, i za dwieście, i enter. I moje, pyk. I trzysta. Żeby właśnie wam nikt nie podcinał tak za dwieście, bo jakbym jej teraz nie wziął, to ktoś, kto trafi na przykład taką kartę, takiego Fr- Francuza, i to patrzy na rynku, ile ona kosztuje najtaniej. I się okazuje, że ona kosztuje yy, dwieście końców. I znowu wystawia za dwieście i dwieście i dwieście i ona nagle nic nie kosztuje. I te karty, które kupiliście, które wam się wydawało, że one fajnie się tanio kupiły, to się okazuje, że jeszcze ta, taniej sprzedacie niż kupiliście, więc to jest no, tra- tragedia, nie? Więc lepiej sobie siedzieć i teraz czekać, czy ktoś nie zacznie wystawiać. Oczywiście można też na piłkarzach. Sprawdźcie sobie na przykład silvery, też ta Brazylia nieszczęsna, ile kosztują? czterysta pięćdziesiąt, nie, czterysta są najtańsze, więc trzysta pięćdziesiąt można, no jest jedna. To w ogóle rzadki jest, więc on może by poszedł, ale za czterysta widzimy jest dużo kart, więc nie ma sensu tutaj jest za trzysta pięćdziesiąt moim zdaniem kupować, bo one zaraz trzysta pięćdziesiąt mogą chodzić, bo one widzicie do samego końca na przykład taka karta Ventura, no nie, nie jest kupiona w ogóle za czterysta, więc za trzysta pięćdziesiąt tak na serio one chodzą, więc ja tutaj nie będę za bardzo wariował, nie?
Bo jeżeli bym miał jakiś tam wielki budżet, to mógłbym się pobawić, poczekać i tak dalej, czy mi się kupi, sprzedadzą za godzinę, jak nie to podetnę. Ale no jak mamy mało pieniędzy i kupimy tam dziesięć piętnaście kart, które nam się nie sprzedadzą, to nagle się okaże, że nie mamy nic pieniędzy na koncie i nie możemy się tutaj bawić. Dlatego polecam na pewnych rzeczach. To nie musi być jakiś Silver z Brazylii, tak jak, to taki przykład. Możecie po prostu szukać. Chodzi o to, żebyście sami myśleli i sami sprawdzali, jakie karty ile kosztują. Możecie próbować na licytacjach coś połapać. Złotych Brazylijczyków na przykład za... Oni chodzą trzysta pięćdziesiąt, domyślam się, bo ciężko, żeby chodziło więcej. No właśnie, za trzysta pięćdziesiąt one w ogóle nie są kupowane. Dlatego y, już patrzę na przykład na ligę jakąś, z angielskiej załóżmy. Też ciężko. W ogóle nic nie chodzi to, nie? Można po prostu na Lazy Buyera, że tak powiem, na, ale to na początku gry ciężko o takie rzeczy. Nie polecam w ogóle, jeśli już to w przyszłych dniach, kolejnych dniach nagram jakiś odcinek na, na takich ludziach, jak, żeby na nich zarobić, którzy za bardzo nie ogarniają, im się nie chce sprawdzać cen. To wszystko w przyszłości. Na razie to chodzi o to, żeby przez ten jeden, dwa dni jak naj, najwięcej pieniędzy natrzepać właśnie takimi sposobami pewnymi. No nie będę już przedłużał, po prostu jak macie jakieś pytania i jakieś rady co do kolejnych filmików, propozycje, to zapraszam w komentarzach. Yo!